Hala Trapez przemieniła się w oazę dobrej zabawy i charytatywnego zrywu. W niedzielne popołudnie stała się miejscem bogatym w zabawy i interakcje dzięki festynowi charytatywnemu dedykowanemu Mateuszowi Augustyniakowi i jego walce ze skutkami pękniętego tętniaka w głowie.
Mateusz jest moim kolegą, rok temu pękł mu tętniak w głowie. E, sytuacja Mateusza jest mi bardzo bliska, bo też pół roku temu miałam sama embolizację tętniaka. Em, Mateusz nie miał tyle szczęścia co ja, Mateuszowi pękł tętniak, e, dlatego stąd, e, stąd jakby moja mm, pomoc.
Nie pękamy dla ciebie, Mati to hasło, które zjednoczyło licznych wystawców, sportowców i ludzi dobrej woli. Wśród licznych atrakcji znalazły się tradycyjne stoiska rodzinnych festynów, punkty językowe oraz kąciki z książkami. Na parkiecie trapezu odbywały się różnorodne aktywności. Dla Mateusza do sportowej rywalizacji stanęli przedstawiciele wojska oraz cywile, w tym prezydent Leszna Łukasz Borowiak oraz trener miejscowej Royal Polonii Jędrzej Jankowiak.
Celem jest e, wsparcie tutaj Mateusza, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no jest to zabawa, natomiast myślę, że każdy tutaj z tych, z tych e, zawodników, e, którzy uczestniczą, ma jakieś takie swoje sportowe ambicje i będzie chciał gdzieś tam się pokazać.
Gościem imprezy był żużlowiec dobrze znany fanom Leszczyńskiej Unii Damian Baliński. Kiermasz ciast i liczne licytacje były nieodłącznymi elementami festynu. Wśród nich do zgarnięcia były niecodzienne fanty, w tym piłka z podpisami zawodników klubu sportowego Futsal Leszno. Zebrane środki zostaną przeznaczone na leczenie i rehabilitację Mateusza. To nie tylko wydarzenie rozrywkowe, ale także dowód solidarności społeczności, która postanowiła wspólnie wspomóc go w jego walce.